Witam, witam, witam was serdecznie, was witam. Nie uwierzycie, ja pierdzielę, ale jaja. Ja patrzyłem sobie, wiecie, próbowałem jakoś uratować sobie, że jakoś to wiecie, że życie mana, nie? I owszem, zrobiłem to, ale od samego początku ja nie robiłem siły i ja mam tylko trzydzieści punktów siły normalnie. Bez żadnych pierścieni, te pierścienki mi dają tą siłę niby, nie? A bez pierścieni mam trzydzieści procent siły, jaki wstyd! Jaki wstyd, nie wierzę w to. Mam tyle siły, że to po prostu <laughs> przerażające. Ja mam, a ja patrzyłem, mam siedemdziesiąt punktów umiejętności. A ja zapomniałem chodzić do, Die- do Diega o to, żeby mnie nauczył tej siły.
Co? Za potęgę magii!
Możesz mi...
Tak. Mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Bo my chcielibyśmy, my chcielibyśmy tym, na, tym.
Umiesz już wszystko.
A już nie mogę, to...
Spróbuj zająć się czymś innym.
A, okej, dobra. To to wychodzi, że coś zepsułem. To bardzo.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Trzymaj się.
Okej, nie, to czyli siłę robiliśmy. Dobra, to lecimy teraz do miasta orków. O ja pierdyle. Dyle, dyle powiedziałem. Ja nie mogę, no ja w to nie wierzę. <laughs> Nekromanta, ja chciałem zamienić się w tego. Nie w nekromantę, tylko chciałem się zamienić dla was, drodzy kochani, w tego. W kropicę. I lecimy teraz do miasta orków, proszę państwa. Teraz wchodzimy na najgorszy etap. W sumie można powiedzieć na większy etap, nie? Wchodzimy na większy etap. Dlaczego? Już wam mówię. Bo idziemy w taki teren, w którym będzie nam bardzo, ale to mega bardzo ciężko. Bo tam są silni orkowie, silni. To, to nie jest tak, że o, a tylko tak mówię, nie. Tam są silni orkowie w domu tutaj. Burszak, e, Urszak, tak? Mhm. Mamy tutaj jednego. Mamy tutaj dwóch. Trzeci. Czwarty. Okej, dobra, czyli już pilnują chaty, to już wiadomo, to się będzie kleiło, nie? My sobie wlecimy tak samo jak wcześniej wlatywaliśmy.
Dobra. Można powiedzieć, że będzie nawet lepiej mi tu wlecieć tak naprawdę tutaj. No bo te małpy tędy tutaj wejdą. A mi będzie o tyle łatwiej, lepiej, yy, że... Ale tutaj chyba nie mam już nikogo. Tak mi się zdaje. Że no nie mam. Bo wszystkich mał-, wszystkie małpiszony wybiliśmy tutaj. Czyli jakby można powiedzieć, te się same zrespiły. Yy, czyli ja to przynajmniej dodatkowe punkty będą. Umiejętności. Tylko jak tu wejść teraz? O, to jest pytanie. Wiecie, o co chodzi? Yy, w sumie podlecimy sobie z powrotem. Jak mamy wybić wszystkich, to wybije się wszystkich. A kuku, gwiazdeczko. Mamy tutaj mędę orkową. Zły ork to zły ork. Mamy, proszę państwa, zabijamy go. Następny. No to wiecie, mamy te punkty dla nas przynajmniej, nie? I to mi się najbardziej podoba, że wiecie, te punkty są. I fajnie sobie przypomnieć. Fajnie sobie przypomnieć dzieciństwo moim zdaniem. Ale to już jest tylko moje zdanie. Nie wiem, czy to wasze też, ale moje jest to, że lubię przypomnieć sobie dzieciństwo. Nie wiem dlaczego, ale ja to lubię. Siusiak. Idziemy do, do kruszaka, czy szuszaka, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, mamy to tak, że otwieramy tą bramę teraz. Ona się normalnie otworzy. Teraz się normalnie otworzy. Wcześniej próbowaliśmy, ona się nie otworzyła. Z tego względu, gdyż ponieważ musieliśmy przygotować się niestety na naszą misję. A żeby przygotować się na tę misję, jest bardzo proste. Zrobić ulu-mulu, dostać tą zbroję, którą mamy i wtedy jest następny rozdział. I ona po tym rozdziale się otwiera. Jedna brama i oraz druga. Jakbyście chcieli fajny miecz, to fajne niespodzianki są tu na dole. Jakby ktoś chciał, ja tam w sumie też sobie wejdę. Dawno mnie tam nie było. W sumie dlaczego nie? Nie pamiętam tego dokładnie, ale wiem, że tu coś fajnego było. Ale naprawdę nie pamiętam, w którym miejscu.
Nie pamiętam szczerze, bo dawno w to nie grałem. O, mikstureczki. Fajnie, to mi się przyda. Mikstureczka. Szkoda, że nie mam mikstury siły. No bo tak to bym zainwestował w siłę, nie? Wiecie, o co chodzi. Więcej siły, więcej życia i to by mnie najbardziej uszczęśliwiło. A to tylko z tego względu, że... Już wam mówię. Z tego względu, że... Idziemy teraz na tych orków, tak? Jesteśmy centralnie przed wejściem do nich. Jesteśmy już, jesteśmy już na ziemi orka, orków, tak? Więc tak naprawdę mamy tak naprawdę yy, prawie, ale to mega prawie, jesteśmy przed, yy, przed zakończeniem tej pięknej sceny gry. Ale już niestety pocieszę was, że to jeszcze troszkę potrwa. Yy, ja powiedziałem, że jak ja będę już będę przed ostatnim etapem, że będziemy szli do śniącego. What the fuck? Co jest? Tron? Ej, ty patrzcie, tron. Rzeczywiście. Yy, ja to powiedziałem, że przed ostatnim etapem będę chciał zebrać siedem ksiąg. W naszej zbroi. W naszej nowej zbroi, którą dostaniemy. Czekajcie, bo coś mi tutaj śmierdzi. Gdzie to są te czary, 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 czary. Światło. To mi się bardzo przyda. Nekromanta mi się już nie przyda, ale światło mi się przyda. Jak na teraz oczywiście, nie? Bo nie wiem, gdzie my idziemy. Nie wiem nawet, gdzie my pójdziemy. Oto jest też najgorsza rzecz, że tego nigdzie nie wiadomo. Bo jest ciemno, jak nie powiem gdzie. O, proszę państwa, ja tu widzę fajny skarb. Okej. Tutaj coś, coś, coś tu musi być. Od czegoś to musiało być, tylko żebyśmy sobie nie wcisnęli pułapki. Bo ja nie wiem, czy tu będą pułapki, czy nie. Od razu to mówię. Jesteśmy w ściekach orków?
Nie ma tu nic. Więc lecimy dalej. I to mnie zastanawia, co to takiego tak naprawdę otwiera. Nie mam, nie, nie mam naprawdę jak się dowiedzieć tego. Ale zaraz się przekonamy. Takie jest moje zdanie. Zaraz się przekonamy nad tym, co takiego to otwiera. Gdzie to może być? Wcześniej jak tu kiedyś byłem, no to orka zaliczyłem w środku, nie? Był or ork, to musiałem go załatwić szybko. Tylko nie pamiętam, czy go, nie pamiętam właśnie, czy on przy tronie przypadkiem nie był, wiecie? I teraz wchodzimy na ziemię orków. Yy, będziemy szli teraz, kozaczę sobie miecz. Ten ma siedemdziesiąt siły, a dziewięćdziesiąt dwa obrażenia, topór siedemdziesiąt cztery, ale dziewięćdziesiąt sześć. Walczymy toporem, nie? Toporek będzie lepszy. Ustawimy sobie już przy okazji też czary, żebyśmy tam nie musieli się jakoś to bawić, to nie będzie potrzebne, to będzie potrzebne. E, kula ognia. Jakiś mamy jakiś telekineza, nam nie będzie potrzebna. No w sumie to moglibyśmy se użyć tam na ziemiach orków, żebyśmy mogli sobie polatać troszkę, w sensie takim, że poprzenosić się, bo musimy jechać tylko po miecz. Musimy iść tylko w sumie tylko po miecz, ale nie wiem, czy y, nam to ułatwi sprawę, bo przy okazji też będziemy mieć przerąbane, bo ja bym zostawił tego kropica na sam koniec, żeby ich ominąć, a teraz bym po prostu walczył. I tak zrobimy. Tylko zapiszemy gierkę i widzimy się w następnym odcinku.